Witam wszystkich Minecraftowiczów. Dzisiaj będzie to dzień, w którym będę nagrywał piąty odcinek w serii od zera do bohatera. Na samym wstępie, jeśli spodoba Ci się odcinek, możesz zostawić łapkę w górę. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Tylko Biedronka nie ma ogonka, nie ma ogonka, Biedronka.
Ogólnie to mam dzisiaj plan zniszczenia kilku osób, więc mam nadzieję, że się uda. Jak możecie też zauważyć, tutaj sobie zmieniłem troszeczkę itemki, bo mnie stać, to sobie kupiłem troszeczkę itemków nowych. Uzbrajamy się w naszą zbroję i będziemy niszczyć, kurde, nie ma co, nie ma co. Mój przyjacielu z Minecrafta. No. To nie tak miało wyglądać. To może jeszcze w ramach takich informacji przypomnę, że na pierwszy voucher będzie na 300 lajków, drugi voucher na 500 i ostatni na 700 lajków, więc w opisie taka jeszcze informacja jedna, wbijajcie na Facebook, no i na grupę zapraszam, no co wy, kurczę, na grupie nie jesteś, na grupie, na grupie nie jesteś, no. No stary, no bez przesady. Łuczek se kupiłem, wiesz? Wiesz co zrobiłem? Też sobie mieczyk troszeczkę lepszy zrobiłem. No co my tutaj będziemy robić, kurczę, ja tu jestem po to, żeby zabijać, a nie tutaj bawić się w jakieś, kurczę, w ślepą Mam nadzieję, że już jesteś moim głupkiem, bo ten chyba człowiek nie był moim głupkiem.
Kaczkę.
To go zabiłem, no zabiłem go, no sorry, no nie oszczędzę. Nie oszczędzę gościa, który nie jest głupkiem. O ty gnoju, o ty gnoju, będziesz mnie straszył, będziesz mnie straszył, prawie mi serce stanęło przez ciebie. Będziesz mnie straszył, będziesz mnie straszył, tak? Będziesz, kurde, Minecraft, patrz jak się niszczy gościa. Łuczkiem. Łuczkiem, buczkiem. Czajcie, że jak go walnę, to on spadnie, nie? Stąd chyba. No dobra, tak miało być, ale niestety tak nie jest. Co ty tutaj wyprawiasz? Ja przepraszam bardzo, jakiś fame. Ciekawe, czy jest tak naprawdę fame'em. Ciekawe, ile ma subów w ogóle. Ciekawe, ile klocków stawia na minutę w Minecraft. Patrzę? Umarł se, no co wy. On nie chce mi dać się zabić, no ja nie wiem, co mam powiedzieć, ja mam... Kurde, nie mam strzału, no. No nie mam strzał. Absorption. Aborcja. Ludzie, może nie zostawicie pod tym odcinkiem 1000 łapek, ale jedno jest pewne. 6 stycznia dokonałem aborcji. No i co ty? Nie, nie macie. Fikasz, znikasz. Ło! Ty, kurczę, no na hita ich biorę, nie? Biorę ci na hita. Niezła ze mnie chica. Dobra, zostałem sam na sam z człowiekiem o niku Dawid 11, pewnie ma 11 lat, no bo każdy człowiek grający w Minecrafta akurat ma 12, 11, no. No czasami 17, no, lat. Patrzcie, mam klatę. W ogóle, wiecie co? Wiecie co? Zimno mi było, więc musiałem założyć klatę. Idziemy sobie na środek i zniszczę go tak, że normalnie flaki mu wylecą, kurczę, nie ma co. Chyba że on mnie zniszczy, no. O! Jest! Udało się! O!
No i co teraz? No i co teraz powie? Kurde, ma enchantment. Nie ma takiego bicia, stary.
Nie ma takiego bicia.
Aha, no nie mam strzału, no. Ciekawe, kto jest większym tutaj głupkiem w tej sytuacji. Ale czekajcie, czekajcie, to nie wszystko. Poczekajcie jeszcze chwilkę, tutaj mamy 4 strzały, nie? To już jest poziom ekspert, nie ma co. Co robisz? Co robisz, ty? Co robisz? Tak nie miało być w umowie, co ty robisz? Gościu, co robisz? Zniszczę go. Zniszczę cię! Zniszczę cię, gościu, słyszałeś? Zniszczę cię! Nie, ja jestem youtuberem! Nie możesz wygrać. No dlaczego ty to wygrałeś? Dlaczego? Nie wiem, co ja mam poczuć, wiecie co? Stary Kirox był lepszy, mi się wydaje, bo no, po prostu wiecie, no. Dobra, spróbuję swoich sił na ostatniej ręce dzisiaj. Mam nadzieję, że to będzie moja dzisiaj ręka. Ręka życia. A ręka. Myślę, że to będzie dobre, jak go zabiję tutaj i nikt mi tutaj nie przeszkodzi go zabić na przykład. Patrz, to jest goście. Widziałem, jak się teleportuje. Co robisz? Co robisz? Co robisz? <laughs> Dobra, popełni samobójstwo, czyli już sobie umarł. Dobra, to mamy kolejnego gościa, no weź, no nie zabijaj mnie. Kurczę, no dlaczego mnie zabijasz? Mam wcisnąć ten przycisk respawn teraz. Jestem na tyle słaby, żeby wciskać ten przycisk respawn. No dobra, masz rację. Koniec, koniec, koniec. Mam nadzieję, że już zostawiłeś łapkę, przyjacielu. Nie chcę tutaj używać siły na ciebie. Dla twojej mamy zaraz powiem, że zostawiłeś, co? Może byś zostawił łapkę w końcu. O, już? Nie? Nie, wiecie co? Nie, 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 ja kończę ten odcinek, nie, ja